Ach, te kobiece wybory. Właśnie pakuję sobie buty, które zabrać. I raczej jedne zasłonięte i się zastanawiam, które z tych. Nie wiem, które są wygodne, bo ja mało chodzę w szpilkach. Te są nowe, niechodzone. W tych chyba byłam rok temu na weselu i pamiętam, że po kilku godzinach przebierałam, mimo że obcas nie jest duży. I się zastanawiam, czy nie zabrać swoich e, laczy <laughs> sprawdzonych na przebranie. Ewentualnie jakieś tam sandałki złote na płaskim. Co? Wszystko zjedli? Czy coś ci zostawili? Wszystko zjedli. Na szczęście. Panienko! Panienko! Massimo, polska marka. I dlaczego ja dopiero teraz odkryłam ją? Szkoda, że tak późno. Piękną sukienkę mam na sobie. Cudowne wykonanie, szycie, detale, te guziczki i te urocze guziczki tutaj na rękawach. Dla mnie naprawdę coś pięknego i coś na lata. Mam też jeszcze dwie rzeczy, może dwie stylizacje bym powiedziała. Zaraz przebiorę się i Wam pokażę i będę miała też kod zniżkowy. Materiał jest piękny, widzicie? Taki ażur. Żółta koszula, białe spodenki. Na tej koszuli są takie hafty, nie wiem jak to nazwać, takie jakby trzy D, są takie troszeczkę odstające elementy. Pięknie to wygląda. Też taki uroczy rękawek z guziczkami. Celowo sobie tego tak nie włożyłam do spodni. Chciałam Wam pokazać długość tej koszuli. Ona ma fajną długość, bo nie jest jakaś strasznie długa, ale też jak się ją gdzieś do czegoś włoży, to nie będzie wychodzić. Piękne to jest. Spodenki z kieszeniami. Widziałam na stronie taką górę dedykowaną do tych spodenek. Też coś pięknego, możecie sobie zerknąć. I to już ostatnia rzecz, którą Wam pokażę. Cudowna sukienka. Bardzo dobrze się w niej czuję, tak wygodnie. Piękne rozcięcie. Tutaj ma takie urocze guziczki. Wiem, powinnam ją może przeprasować, zanim ją ubiorę, ale tak od razu wskoczyłam w nią. Dobra, zostawiam Wam obiecany kod.
Dzisiaj z mojej winy jest, jest wspomagany, ponieważ przyznaję się bez bicia, że Nagrywałem jakiś film, jakiegoś, jakieś Q and A, siadałem do, do J C B, e, włączałem masę, przepalałem go. Jak myślicie, co się stało? Nie wyłączyłem masy.
Tato twój czwarty akumulator. Mówię, ten chłopak mi tylko tutaj przyjedzie, nie? A co ja się od nich nasłuchałem, bo, bo tam
Ale byłem, nic mi nie mówił. Pawełek w polu. Ja tu trochę materiału znoszę do auta. E, weryfikujemy sobie dzisiaj soję z Rizo, z Rizo pogłównie, z Maxem, buraczki. E, buraczki, no to wersja e, kontrola X-Max i e, coś dodatkowego, o czym nie mogę za bardzo powiedzieć, e, ale takie u mnie testy trwają, żeby sprawdzić, jak to działa. Taki wjazd pogłównie, ale, ale jest obiecujące, ciekawie naprawdę. Na razie, znaczy musimy to na wagę wrzucić, pomierzyć, ale, ale wstępnie, wstępnie wygląda to dobrze. Oj, będziemy musieli z Wojtkiem poprawki zrobić na te burakochwasty. Takie sztuki, takie sztuki to nie mogą zostać. Dobrze wychodzą, bo wody jest. Nie jest to jakaś nie wiadomo jaka wielka kukurydza. Jeszcze wiechy nie wyrzuca. Ale patrząc na nasze testy, no ewidentnie jest wyższa. Tutaj zaraz, tak jak jechali, jak stoję, to mamy kontrolę. No i tutaj się kończy, w tym momencie się kończy oprysk, znaczy kontrola i zaczyna X-Max. No to widać tu wizualnie, że będzie, że będzie po prostu większa. Oczywiście kombajn zweryfikuje, oczywiście gdzieś tam kolbę jeszcze zweryfikujemy po drodze, ale na ten moment no to, to widać, że trochę więcej masy zrobiło. Trzy roślinki bierzemy, co?
Cztery mi tak wyjdzie, cztery, bo tego jedna przy drugiej.
No to weźmy cztery. Pawełek dzisiaj tutaj walczy ze mną. Tak kukurydza wygląda. Poza kukurydzą jeszcze soja, jeszcze buraki dzisiaj do zrobienia.
Jednak chyba trzy, bo korzenie nam się nie mieszczą do wiadra. To akurat kontrola. No to, to też dobrze. Zaraz pomierzymy, ale tak jest dwadzieścia centów będzie różnicy, jak się wejdzie. O. To chyba dobrze, co? Obserwacje polowe jeszcze. No ciężko wam to przekazać, ale bardziej luźna ziemia jest tutaj. No to jest kwestia i, i po części X-Maxa mamy tutaj więcej korzeni przybyszowych, no i ta ziemia jest dużo bardziej pewnie rozluźniona, jednym słowem. Dobra. Co? Lecimy pukać. Padelek i do ścieżki tam. Po wiaderko, po kontrolę. Nie no, mega to się wyróżnia, kurczę. Patrzcie, ile materiału mamy z dziś. Do pomiarów. No jak zwykle przyjeżdżasz i pada. Jak nie burze. Lecimy.
Jak nie burza.
Paweł wzdycha, bo już ostatnia roślina pobrana, także już teraz z górki. Paki, kurtki przymierzają. Dwa iksy.
No tak powiem, trzy by było lepiej było, nie?
Nie, dwa. Dwa okej, co nie? Do Kuby trzy, trzy albo cztery, cztery. Albo pięć, co?
Nie, pięć.
Nie, pięć niech będzie.
Pięć, pięć, pięć.
No to wy, wy tak jak po tym, po bakterii X-Max jesteście, tak jak ta kukurydza. Najedzeni.
Na jedzenie.
Chłopacy najedzeni X X L.
Co ci dać ją do kombajnu, jakby było chłodnawo?
Bo, bo klima działa?
Dać ci ją do kombajnu, bo nowa klima, to wiesz, jak byłoby ci chłodno? A bo ja się nakryjesz, jakby z tobą jeździł, aby w kolana zmarzł, nie?
Dobra, patrząc na kukurydzę, chłopaki się tu śmieją, patrząc na kukurydzę jest wizualnie petarda, wpisujemy, wpisujemy w ten, w zeszyt, co jest, ale jest, jest dobrze. Fajnie to wygląda. I buraczki. Też obiecująco na tym etapie. Jeszcze walczymy. Tym razem soja. No i co, dawno nie padało.
No. Podobno tutaj gdzieś w okolicy nasze jęczmienie ozimy, ozime już zaczynają porastać. Znaczy nie dziwi mnie, nie dziwi mnie to, skoro już tam są w pełni dojrzałe, a, a mamy taką pogodę. Wczesne pszenice, no może jeszcze nie, cała reszta jeszcze taka jest miękka, nalewa, także może wielkiej tragedii nie będzie, ale ozime jęczmienie, no takie pod znakiem zapytania. Podsumowanie soi już na ostatni rzut, bo, bo się późno zaczyna robić dzisiaj. Do kontroli sama zaprawa Rizo mamy dwadzieścia dwa procent plus na korzeniu, siedem procent część nadziemna. Jeszcze zaprawa Rizo plus Max osobno na listnie. Tu już się robi ciekawie, bo czterdzieści pięć procent do góry korzeniowa i czterdzieści cztery procent nadziemna. A najlepiej, co nie jest jakby, jakby tutaj żadną e, niespodzianką, jest X-Max i Rizo jeszcze dodatkowo e, na listnie, czyli powschodowo. I tutaj korzeniowo pięćdziesiąt dwa procent do góry i siedemdziesiąt procent nadziemnie. No. No takie wyniki można by było się spodziewać, ale jest rewelka. No jak już pięćdziesiąt albo czterdzieści procent się pojawia, to, to cieszy. Serwis Wagen coś sobie grzebie. Kalamitkę zmienia. Działa ta smarownica? Tak? A z Milwaukee też chyba działa, co?
Na Milwaukee.
Nie działa? A czego?
No już wcześniej tamten nie działa, ta Milwaukee już nie działa. Ja nie wiem, tam coś się stało, że ta ona nie działa.
Patrzyłeś te skrobaki?
Regulowane,
A ten jeden, ten jeden dokręciłeś tutaj, co by...
spawany, bo ktoś go wytarł, wykrzywił.
Kto wykrzywił?
Nie, nie wiem. Tylko taki był przywieziony, ale, ale popatrz, pospawany, tam coś tarte, napawane, wyśrubowane.
Gdzie, gdzie ty to? A, tutaj coś. Faktycznie. No dobra. Z swojej ręki?
Proszę?
Dobra, weryfikujcie spawy.
To było napawywane, nie spawane.
Nasmarkane.
Było nasmarkane. Nie, wszystkie te korbanki odkręciłem.
No. Tutaj braki śruby. Fajnie jakby była.
Nie, zaraz to założę.
No tak wiesz, trzeba ją przegląd zrobić, bo jak wyjedziemy z koszeniem, jak już wsiądę do tego John Deere'a, to już będzie, to już zapomnimy. Także talerze chyba wszystkie się trzymają, co nie? To nie ma jakichś rozkmin.